Witam Was, kochani, Kasia z Fira z tej strony. Ja pierwszy raz się z Wami łączę tutaj właśnie na live, właśnie na YouTubie. Nigdy nie robiłam tak, więc mam nadzieję, że w dobry sposób to zrobiłam. Trochę słońce nam dzisiaj świeci, bo powiem Wam, że mamy naprawdę bardzo, bardzo fajną pogodę i że nam tutaj nic nie zagłusza. Jeżdżące samochody. <laughs> Kochani, ja dzisiaj się z Wami łączę, bo właśnie w tym momencie jest możliwość składania jeszcze wniosków o zieloną kartę i wiem, że kilka osób zawsze tutaj się dopytuje o tą możliwość, tak więc może ktoś z Was będzie chciał skorzystać. Ja oczywiście dam w komentarzu bądź w opisie, zobaczę tutaj możliwość, link do właśnie składania wniosków. I bo wiem, że czasami się zapomina o tym, tak więc chciałam Wam właśnie przypomnieć, że teraz jest właśnie możliwość. Co w ogóle daje taka zielona karta? Daje oczywiście możliwość, postaram się troszkę przenieść, bo trochę słońce mi świeci w oczy. Daje możliwość tutaj legalnego zamieszkania, pracy. Tak więc ktoś może będzie chciał z Was skorzystać, przyjechać, spróbować takiej przygody jak my. Staram się dzielić oczywiście z Wami naszymi przygodami, bo my, tak jak wiecie, przyjechaliśmy tutaj, nie mieliśmy jakby nikogo, do kogo moglibyśmy przyjechać. Nasze drzewo na ognisko. Tak więc jeżeli ktoś też chciałby właśnie spróbować takiej szansy, to oczywiście zachęcam do składania. Do 10 jeszcze października jest możliwość, listopada, przepraszam. Do 10 listopada jest możliwość właśnie składania takich wniosków. Tak więc jeszcze jest kilka dni. Musicie mieć oczywiście zdjęcie. Tak więc też jest jeszcze trochę czasu, żeby sobie zrobić to i złożyć, ale nie radzę czekać właśnie na ostatnią chwilę. W tamtym roku, w te ostatnie dni, serwery po prostu były przeciążone i nie było możliwości właśnie składania. Próby wszystkie kończyły się fiaskiem. Tak więc do dzieła. Jeżeli macie same jakieś pytania właśnie odnośnie samego procesu, jak to wszystko wyglądało, to oczywiście piszcie. Jeżeli będzie więcej pytań, to postaram się tutaj Wam właśnie odpowiedzieć na te pytania. Jeżeli nie będzie aż tak dużo pytań, to oczywiście w komentarzu czy prywatnie. Oczywiście możecie również znaleźć mnie czy na Facebooku, czy tutaj pisać, czy na mojego maila, tak więc oczywiście piszcie, jeżeli chcecie. Jeżeli macie pytania, jeżeli macie pytania co do samych początków tutaj zamieszkania, bo powiem, w naszym przypadku, tak jak wspomniałam, my tutaj nikogo jakby nie mieliśmy, do kogo moglibyśmy przyjechać.
To nasza historia, no to tak jak już wiecie, tak? Pawła pewnie też kojarzycie, który pisze bloga Zielona Karta i my wtedy właśnie u nich zamieszkaliśmy. Na początku w sumie nie znaliśmy się, a rzeczywiście wtedy u nich mieszkaliśmy. Kochani, tak więc jeżeli ktoś jeszcze z Was chce składać, to do 10 jest taka możliwość. Nie przegapcie, bo kolejna szansa będzie wtedy za rok. Ja się z Wami w takim razie żegnam. Piszcie oczywiście pytania. Tylko teraz się zastanawiam, jak ja mam się tutaj rozłączyć, bo jeszcze tego nie robiłam. Ale trening czyni mistrza, prawda? Tak więc życzę Wam wszystkiego, wszystkiego pięknego wieczoru w Europie, u nas tutaj dnia. Tak jak wiecie, jeszcze tylko dodam, u nas dzisiaj jest jeden z takich ważniejszych dni. Znaczy można powiedzieć, że to wczoraj było, ale dzisiaj właśnie całe głosy są liczone, no bo oczywiście wczoraj były wybory prezydenckie w całych Stanach i na świecie trąbią o tym, tak więc czekamy tutaj na wyniki. Trzymajcie kciuki, trzymam kciuki za Was, za mnie. <laughs> Pozdrawiam, znaczy za kciuki za powodzenie rozłączenia live'a. Buziaki, pa pa.